Cześć, nazywam się Kamil Góra, a to podcast Fizjokultura, w którym po prostu opowiadam o fizjoterapii. Jestem fizjoterapeutą, terapeutą manualnym i trenerem medycznym. Pomagam ludziom pozbyć się bólu i wrócić do życia. Do sprawnego życia. Tym razem chciałbym opowiedzieć o przypadku mojego pacjenta. I opowiedzieć w sumie trochę ten proces, przez który przeszliśmy, ale nadal przechodzimy, bo to nie jest tak, że zupełnie się zakończy. Pracujemy od okolic października mniej więcej, i e, ten pacjent trafił do mnie e, z rwą kulszową. Te objawy już pojawiły się wcześniej, mniej więcej w sierpniu, więc trwały już jakiś czas. No i kiedy do mnie trafił, no to zaczęliśmy nad tym coś więcej robić. Po prostu wcześniej liczył na to, że przejdzie samo, no ale hmm, nie przeszło. Także od października widzimy się no, raz w tygodniu, raz na dwa tygodnie. Mieliśmy też w pewnym momencie trochę dłuższą przerwę, około trzech tygodni czy nawet miesiąc. Hmm, I pracujemy nad w sumie różnymi elementami. I to, co jest moim zdaniem fajne i warte podzielenia się w tym przypadku, to jest to, jak bardzo różne elementy działają w różnych przypadkach. Więc, tak naprawdę, każde ćwiczenie może być ćwiczeniem na ból pleców, jeżeli tylko odpowiednio do niego podejdziemy, jeżeli zastanowimy się w odpowiedni sposób, co chcemy wykorzystać w cudzysłowie: czy bardziej zależy nam na, w pewnym sensie, odwróceniu uwagi od bólu pleców, czy chcemy wykorzystać efekt przeciwbólowy ćwiczeń, który jest jak najbardziej, Oczywiście nie występuje zawsze, u osób z bólem przewlekłym jest, może jakby w ogóle nie występować, dlatego też aktywność fizyczna w takich przypadkach może pogarszać dolegliwości bólowe. ale tutaj to jest też dobry przykład, gdzie właśnie aktywność fizyczna świetnie zadziałała. Bo na początku oczywiście ten pacjent no, bał się pewnych rzeczy, pewnych ruchów aktywności fizycznej jako takiej, więc potrzebował tego wsparcia, które my, jako fizjoterapeuci czy trenerzy medyczni, jesteśmy w stanie zaoferować, i dajemy właśnie ten element naszej wiedzy i doświadczenia, i wykorzystujemy ruch właśnie w celach powrotu do aktywności, powrotu do zdrowia. I na początku zaczęliśmy bardziej od tego, żeby znaleźć pozycje, ćwiczenia, ruchy, które są w jakiś sposób odciążające, które powodują, że ból się zmniejsza, że po prostu no, nie boli albo mniej boli, albo boli trochę gdzie indziej, bo są, jakby czasami jest tak, że zależy nam na tym, żeby ból był no, gdzie indziej i wtedy wiem że, to, wiem, że to jest trochę bardziej taki bezpieczny ból, mniej niepokojący, który ma mniejsze ryzyko mm, pogarszania się, zaostrzania. I tutaj mm, zaczęliśmy właśnie od znalezienia takich pozycji. Na początku zwykłe pozycje odciążające, takie, które... Uwadniają też nasze dyski, ale odciążają w ogóle struktury kręgosłupa. Całkiem nieźle działały. To były takie pozycje leżenia na boku, takiego powiedzmy lekkiego rozciągnięcia boku, ale w tej pozycji wcale nie do końca o to chodzi. Z kolei to, co mega, super zadziałało, to jest pozycja w podporze na o ścianę, takiego zgięcia bocznego, czyli, czyli podpierając się o ścianę, a sięgamy biodrem w kierunku ściany. I w ten sposób no, trochę rozciągamy, ale też otwieramy a, tą stronę w wypłuku kręgosłupa i też jest to pozycja fajnie odciążająca. Tu w przypadku tego pacjenta ona zdziałała świetnie, dzięki czemu dosyć szybko znaleźliśmy właśnie ćwiczenie, które pozwala na zmniejszenie objawów, co jest Moim zdaniem kluczowe w całym tym procesie, szczególnie na początku, żeby znaleźć takie ćwiczenia i ruchy, które są odciążające, które działają pozytywnie. Bo dzięki temu każdy nasz pacjent ma możliwość, no właśnie, odciążenia się. A, bo czasami jest tak, że wykonamy jakiś, w cudzysłowie, zły ruch, który nas podrażni, ale jeżeli mamy ten wentyl bezpieczeństwa i to ćwiczenie, czy jakiś ruch, który odciąża, no to jesteśmy w stanie wykonać go i, i wiemy, że. Wrócimy gdzieś tam do takiego punktu wyjścia, mniej więcej. Dzięki czemu mamy większe poczucie kontroli, większe też poczucie bezpieczeństwa w całym tym procesie rehabilitacji. I to właściwie zawsze uważam za klucz, żeby zacząć od tego, żeby dać ludziom coś, co mogą zrobić sami, co będzie na nich pozytywnie działało. I czy to jest taka autoterapia manualna, wykorzystująca techniki powięziowe, chociażby, czy jakieś rozciąganie. Czy pozycje siedzące, leżące, stojące, czy odciążenia, to jest zawsze dla mnie bardzo istotne, żeby to znaleźć. I jak już to znaleźliśmy, to mogliśmy sobie pozwolić na po prostu mocniejsze, czy trudniejsze, bardziej wymagające ćwiczenia, gdzie czasami zdarzyło się, że właśnie ból pojawiał się trochę bardziej z tyłu da trochę bardziej w pośladku i wtedy 30 sekund w tej pozycji przy ścianie i ból mijał więc to daje mi też to poczucie no w sumie mi też poczucie bezpieczeństwa że jestem w stanie mm, trochę bardziej poeksperymentować w trakcie tej sesji i znaleźć ćwiczenia które będą działały no ale jeżeli gdzieś tam znajdziemy taką pozycję która pogarsza jest to też dla mnie dodatkowa informacja że mm, okej okay, to może nie być ten kierunek spróbujmy czegoś innego i w sumie w tym przypadku na początku wszystkie ćwiczenia mm, gdzieś do okolicy biodra, pośladków, dla bocznej części biodra w płaszczyźnie czołowej, no, raczej były podrażniające, więc na początku próbowaliśmy różnych opcji progresji i regresji tego typu ćwiczeń. No i jednak najczęściej ból w pośladku się zaostrzał, więc musieliśmy trochę się wycofać z tych ćwiczeń. Ale później, kilka tygodni później, nagle okazało się, że te ćwiczenia już nie podrażniały aż tak bardzo, no, i ten pacjent mógł sam zacząć wzmacniać, właśnie, no, mówię, okolice pośladków, czy boczną część, czy odwodziciele biodra, tak, żeby gdzieś tam lekko ruszać tą okolicą, która wcześniej powodowała dolegliwości, po pierwsze, a po drugie, no, była też taką taką okolicą, która no, była niepokojąca, nazwijmy to. Czyli wtedy wchodziliśmy w ten ból, mm, lekko przesuwając granicę pojawiania się dolegliwości. Z każdym dniem, z każdym tygodniem ona przesuwała się coraz bardziej, i w tej chwili, właściwie, mm, Monster Walki w, w takiej wersji najtrudniejszej, czyli guma już na kostkach, czy nawet na stopach, mm, nie jest żadnym problemem. Jest w stanie bez problemu ją wykonywać. Ból w pośladku praktycznie w tej chwili. No, jest bardzo niewielki, czasami coś z tyłu uda się pojawić, czasami coś w łydce, bardziej takie napięciowe, nieprzyjemne rzeczy niż konkretny prąd schodzący do nogi. Mm. Więc tu mamy sporo zmian, no, aczkolwiek nadal pewne rzeczy gdzieś tam się pojawiają. Kolejna rzecz, nad którą pracowaliśmy, mm -hmm. to znalezienie odpowiednich pozycji w, w domu. Do pracy, czy do gotowania, stania przy kuchni, mm -hmm. <laughs> czy przy zmywaniu. Um, to wszystko też są bardzo cenne małe rzeczy, które naprawdę sporo potrafią zmienić. Bo tutaj mamy przypadek osoby, która pracowała z domu właściwie cały czas. No i pozycja siedząca była mocno problematyczna. Pozycja stojąca przez dłuższy czas też nie była najlepsza. Więc proste rzeczy, takie jak podstawienie jakiegoś małego stołka pod jedną nogę, tak żeby nie stać cały czas na obu nogach równo obciążonych, tylko jedną nogę podnosić troszeczkę wyżej i zmieniać to, też całkiem fajnie wpłynęła i pozwoliła na dużo spokojniejszą, swobodniejszą pracę bez podrażniania przez, przez cały dzień stania przy komputerze. I właściwie w tej chwili jest też tak, że jest w stanie też już na jakiś czas usiąść i posiedzieć przy pracy. Więc ma trochę większy wachlarz możliwości. Trochę siedzenia, trochę stania, trochę stania w pozycji odciążonej. Różne tego typu rzeczy, które no, ułatwiają wytrzymanie tych paru godzin w pracy. Kolejna rzecz, która była całkiem fajnym odkryciem, to było to, że jak się zmęczy, w sensie jak zrobi trochę przysiadów z obciążeniem, to czuje się lepiej. I co ciekawe, to nie były takie standardowe przesiady z handlami, a tylko wersja, którą wykorzystuję już od w sumie dłuższego czasu. Aha, to są wall squats, czyli przysiad przy ścianie, gdzie za plecami mamy wałek. I dzięki temu jakby pracujemy mocno nogami, troszeczkę mniejsze jest obciążenie dla tułowia i trochę łatwiej jest uruchomić właśnie wszystko od kręgosłupa w dół. Przy okazji schodząc dosyć nisko do takiej fajnej, zgięciowej pozycji, ale właśnie w odciążeniu. Nie jest to takie duże odciążenie, bo jest to ćwiczenie, które naprawdę potrafi mocno zmęczyć po kilku powtórzeniach, więc jest wymagające. No i tu właśnie ten efekt przeciwbólowy ćwiczeń świetnie zadziałał. Czyli kiedy czuł, że już po tym dłuższym staniu w pracy czuje trochę te plecy przeszkadzają, gdzieś tam pośladek noga się pojawia, robił sobie parę serii takich, no, mocnych. Męczących przysiadów przy ścianie, i to pomagało zmniejszyć dolegliwość na dłuższy czas tego dnia. Więc nie zawsze musi być tak, że ćwiczenia odciążające będą tym pozytywnym wentylem bezpieczeństwa. Czasami jest tak, że ciężkie ćwiczenia, w sensie wymagające, trudne, męczące ćwiczenia, będą działały pozytywnie i też będą zmniejszały ból. Więc w tym wypadku świetnie się to sprawdziło. I właściwie w tej chwili robimy. Dużo więcej ćwiczeń, dużo bardziej wymagających w różnych pozycjach. I zgięcia, i wyprostu. Delikatnie też pracujemy nad samymi łydkami, tak żeby, no właśnie, wzmocnić te łydki, żeby je trochę rozciągnąć, żeby też zaadaptować je do obciążeń, które na co dzień muszą znosić. Więc te dolegliwości nadal są, to nie jest tak, że zniknęły w zupełności, ale pojawiają się raczej w pojedynczych rejonach, a nie tak jak wcześniej praktycznie cała noga, pośladek tyłu uda, łydka i czasami jakieś drętwienia w stopie. Zdarza się, że drętwienia się pojawią, ale dużo rzadziej. Łydka bardziej jest to kwestia takiego trochę spięcia, napięcia tej łydki. Udo rzadko. Jeżeli mocno je obciążymy, szczególnie w różnych wariacjach martwego ciągu, hip hinge'a, tam gdzie ten tył uda trochę mocniej popracuje, bywa różnie. Ale pośladek pojawia się dużo, dużo rzadziej niż wcześniej. Mm. I tak naprawdę to jest też dla mnie zawsze bardzo hmm, ważna rzecz, żeby ludzie znaleźli te rzeczy i trochę sami zrozumieli. To nie jest tak, że muszą rozumieć pełną fizjologię wysiłku hmm, czy neurofizjologię bólu, a nie muszą zrozumieć całych mechanizmów. Bo powiedzmy sobie szczerze, ja też nie rozumiem całości tych mechanizmów, hmm, ale. No wiadomo, mam trochę lepsze zrozumienie niż, niż normalny człowiek, który się tym nie zajmuje. I wystarczy, że zrozumieją, co na nich działa, a co nie działa. I tu właściwie naszą ścieżką, naszym takim powołaniem fizjoterapeutów jest to, żeby pomóc ludziom znaleźć rzeczy, które działają, które nie działają. W sumie z osobami z bólem przewlekłym, a czy właśnie takim intensywnym pracuję już od wielu lat. I to, co zawsze na początku, jak pierwszy raz się spotykamy i rozmawiam o tym bólu i prowadzę wywiad, to właściwie zawsze pojawia się ten sam element czyli, że nie widzą schematu. Nie widzą, dlaczego ten ból się pogarsza, dlaczego się zmniejsza, co się zadziało w, w ich życiu, czy w ich funkcjonowaniu, że coś się zmieniło, na lepsze lub na gorsze. I tak naprawdę, właśnie moim celem jest Zrobienie takich rzeczy, które pozwolą nam na odnalezienie tego schematu. I okej, okay, czasami jest tak, że pójdziemy najpierw w złym kierunku, jest trochę gorzej, ale a, zawsze coś udaje się znaleźć. Szybciej lub później, ale z reguły dwie, trzy sesje pozwalają na to, żeby się zorientować mniej więcej, co jest dobre, co jest złe, i teraz większa część roboty pozostaje po stronie pacjenta. Dlatego zawsze uważam, że fizjoterapeuci są takim, takimi przewodnikami, którzy Pokazują pewną drogę, znajdują tą drogę, może trochę karczują ją i e, przecinają, torują, idą przodem mm, i pokazują, ale później już dalej e, pacjent musi pójść sam. Oczywiście nadal gdzieś tam tym, z tym wsparciem to nie jest tak, że nagle zarzucamy to zupełnie, mm, ale właśnie to zrozumienie, co działa, co nie działa, jest, jest mega istotne, jest niesamowite. I dzięki temu też mam. Grono takich pacjentów, którzy wracają gdzieś tam po latach, mówiąc, że no jakby z tamtym problemem sobie poradzili, ale po prostu boli ich co innego, teraz więc wracają. I to jest coś, co, co dla mnie zawsze jest no niesamowitym, niesamowitą satysfakcją, że mm, byłem w stanie nauczyć ludzi, jak ich ciało działa, i pomóc im zrozumieć ich ból, i dzięki temu się go pozbyli. I chciałbym, żeby to zawsze działało i żeby to zawsze było takie, w cudzysłowie, proste. Nie jest, bo to często jest długotrwały proces, zarówno dla mnie, jak i dla pacjenta. To nie jest tak, że jakby zawsze mam odpowiedzi, które wyciągam z kieszeni w 5 sekund, ale i nadal ważne jest, żeby zaufać temu procesowi i zaufać temu, że powoli, powoli idziemy w odpowiednim kierunku. Dzięki temu Naprawdę w bardzo trudnych przypadkach trwających wiele lat jesteśmy w stanie znaleźć te odpowiedzi, bo czasami też jest tak, że hmm, pewne rzeczy nie przychodzą nam do głowy. Hmm, nie jestem w stanie przeprowadzić wywiadu, gdzie dopytam absolutnie o wszystkie rzeczy, pomijając, że zająłby straszliwie dużo czasu, a ja zawsze staram się jak najszybciej znaleźć jakieś rozwiązania tego problemu, hmm, to po prostu. No, nie da się zapytać o wszystkie aspekty życia, bo każdy z tych małych elementów może mieć znaczenie. I tutaj zawsze wracam do analogii przelewającego się kubka czyli jak pojawiają się jakieś dolegliwości pulowe, to nigdy nie dzieje się to w próżni. To nie jest tak, że jeden ruch powoduje jakieś dolegliwości i to się utrzymuje tylko z reguły coś już działo się wcześniej, albo mamy jakieś predyspozycje genetyczne i ten ból się pojawia. Jeden zły ruch, w cudzysłowie zły ruch, i pojawiło się. I to jest yy, to, to, to jest dobra rzecz jednocześnie. Zła o tyle, że wymaga właśnie dużo szerszego spojrzenia na, na ból, ale dobra o tyle, że mamy wiele sposobów na to, jak możemy zadziałać z, z bólem, jak możemy pomóc danej osobie. Hmm. Dlatego też każdy z nas, fizjoterapeutów, pracuje w inny sposób, no i każdy z nas ma sukcesy, każdy z nas pomaga ludziom, bo wszyscy chcemy tak naprawdę osiągnąć to samo. Po prostu pomagać ludziom. Ale jaką drogą do tego dojdziemy, to już jest co innego. Ja oczywiście proponuję też swoją drogę, którą prezentuję, o której opowiadam w moim szkoleniu na temat treningu siłowego w bólach pleców. Jeżeli jesteś ciekaw, co tam jest w tym szkoleniu, to link do tego szkolenia znajdziesz w opisie odcinka. Ale. Tych sposobów jest cały ogrom i to jest, to jest, to jest trudne do, do zaakceptowania, też dla nas, jako fizjoterapeutów. Nie ma jasnych odpowiedzi, nie ma biało-czarnych y, odpowiedzi i podejść. Y, nie ma też fizjoterapeutów, którzy mają zawsze rację. Hmm. To jest zawsze też kwestia indywidualnego podejścia i poszukiwania razem z pacjentem. Hmm. I na tym przykładzie, hmm. właśnie tego pacjenta, z którym nadal jeszcze trochę będziemy pracować nad tym bólem. Hmm. Tu przelewający kubek też fajnie się sprawdza, bo hmm, akurat ten pacjent ma młode dziecko, w sensie małe dziecko, które ma około roku. I jest to też pewien czynnik, który może. No, może też być drażniący, ale w sensie, w sensie fizycznym może być podrażniający, jeżeli chodzi o kręgosłup, bo noszenie dziecka na rękach. Usypianie dziecka na rękach właśnie w nocy, czy siedzenie z nim w, w, w nocy, um, usypiając w jakichś różnych dziwnych pozycjach, no, z reguły dla tych pleców nie jest najwygodniejsze. Mm. Podobnie też sam fakt infekcji, które często będą, raczej częściej się pojawiały niż rzadziej w domu, to też jest rzecz, która ma swoje znaczenie w kontekście bólu i też jest to kolejny stresor. Mm. Pewne obawy, zmartwienia związane z, z taką małą istotą w domu. To jest kolejna rzecz. Czasami też musimy nagle gdzieś tam schylić, zareagować, schylić się do dziecka. To też może być jakiś czynnik drażniący. Więc tych małych czynników jest w tym przypadku sporo. Oczywiście sen, ograniczenie tego snu, wybudzanie się w nocy, to też są rzeczy, które mają znaczenie. Tak samo. No właśnie, po prostu zwykły stres codzienny w, związany z organizacją życia, bo wcześniej mogliśmy sobie spokojnie pracować i wiedzieliśmy, że po południu odpoczniemy, no a teraz trzeba pracować tak, żeby znaleźć też czas i moment w ciągu dnia, żeby dziecko odebrać ze żłobka czy przedszkola, a później e, też zająć się nim e, i poprzebywać czasami właśnie w tych dziwnych różnych pozycjach, bardziej na podłodze. Więc to wszystko mogą być rzeczy, które gdzieś tam utrudniają nam powrót do, do sprawności i zmniejszenie dolegliwości bólowych. Dlatego zawsze uważam, że musimy patrzeć na każdy przypadek bardzo indywidualnie i rozpatrywać jak najwięcej różnych rzeczy i dawać jak najwięcej rozwiązań w różnych sytuacjach. Hmm, bo jeżeli ból właśnie pojawia się przy siedzeniu na podłodze przez dłuższy czas, to może trzeba coś podłożyć gdzieś, może trzeba się bardziej oprzeć o ścianę. Em, a może podłożyć sobie coś pod kolana? Jest całe mnóstwo różnych rozwiązań, które możemy zastosować. Okej, okay, one nie są optymalne, nie są super wygodne czasami, ale za to pozwalają nam skupić się na tym, co jest dla nas najważniejsze na co dzień, nie skupiając się na tym, co dzieje się w plecach i czy przypadkiem czegoś sobie nie uszkadzam i nie powodując kolejnych zmartwień i kolejnego stresu. Dlatego wydaje mi się, że mm, naprawdę to Poszukiwanie wspólnej, ta współpraca w pracy z bólami pleców jest mega istotna, potrafi być mega satysfakcjonująca, kiedy uda nam się po, czasami po długim czasie znaleźć to, co faktycznie działa i to, co jest najlepszym rozwiązaniem. A dla mnie największą satysfakcją jest to, jak ludzie po prostu sami mogą sobie poradzić. Bez mojego wsparcia, bez mojej pomocy, po prostu wiedzą, jak ich ciało działa i co mają czuć, gdzie mają czuć. I właściwie jak sobie sami mogą pomóc. To jest dla mnie zawsze największa, mm, największa radość, kiedy ludzie sami są w stanie sobie pomóc.